Witajcie ludzie. Znajdujemy się w świecie według Rokiego. Ja jestem Roki. Dzisiaj będzie totalny rozpierdol. Tak ludzie, dokładnie będzie to totalny rozpierdol, ponieważ zainstalowałem Weapons Mod. Będziemy robić mega rzeź, wyrżniemy tysiące zombiaków, pozdobywamy tysiąc expa i będzie fajnie. Jestem na normalu, żeby te zombiaki i potwory jakieś miały jakiekolwiek szanse. Jeb z dzidy. Łapcie na klatę. No. Wyrżnęliśmy je. No, jak wiecie, jak mod wam się spodoba, to zapraszam do Wioxa, on tam wszystko ładnie zaprezentuje. Dobra, zombiaku, where are you? Where are you? Chcę cię potraktować moim cepikiem. Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Jak wiecie, z jakiej to gry, to jesteście zajebiści. O, nie pomacam cię moim cepikiem? To cię pomacam moją halabardą. Nie, nie pomacam cię moją halabardą. To pomacam cię moją dzidą. Chociaż to już tak nie brzmi. To nie jest to samo. Chodź tu, Giermku. No nie, muszę tam zejść i tak. Dobra. O, to chodź, pomacam cię moim cepikiem. Ho, ho, ho. Tak, dzisiaj będziemy rżnąć, ile się da, ludzie. Dobra, teraz tam creeper, creeper, nie, nie, Endermana, Endermana załatwimy, Endermanie. Szykuj się na śmierć. Wow, mordo, what the fuck? Wow, wow, wow. Nie, nie dam się wam zarżnąć. Ha. Dobra, jest cała armia przeciwko mnie, więc pomacam ich moich ce-, moim cepikiem. Pła, pła. Mam diamentowy cepik, więc jest git. Ha, ha, ha. Ty też musisz zginąć. Ha, ha, ha. Dobra. To była rzeź. Ha. Dobra, mamy go. Kolejny. Endermanie, zatrujemy cię. Tak, to są trujące... Ten dowcipas, ale tak go zatrułem. Chłe, chłe, jesteś zatruty. Puh. Powiedz, że go trafiłem, powiedz, że go trafiłem. Au! On dalej żyje. Pa! Jesteś tam? O, wpadłeś do wody. On za każdym obrażeniem ucieka do wody. Chła, mordo! Chodź tu, chodź tu. Pa, pa, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co tu się dzieje. Roki szaleje. Pa, pa. Dobra, kolejny za mną. Pa. Weapons mod wymiata, uwielbiam tego moda, po prostu bawię się nim często. Tak chodzę sobie i nawet nabijam levele. Dlatego dziewięćdziesiąt procent mojego ekwipunku ma tam wszystko plus na magii plus pięć. O, oko pająka, o to chodzi. Będziemy mieli do mikstur.
Mam w planach dwa fajne budynki. Już je zbudowałem tam na singlu, tak zaprojektowałem już je. I muszę tylko je zrobić teraz tutaj, na, nie na, na tym świecie, bo to na innym świecie robiłem. Dobra. Wiecie co, ludzie? Muszę wracać do domku. Zapomnieliśmy o jedzonku. Ho, zrymowałem. Jezu, gdzie jest mój miecz? O fuck. Zginie! Zatrułem cię. Łech, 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 ale i tak mi mój miecz przynajmniej został. Dobra, tak. Przeładować. Reload. Chłop. Nie. Jakie żydostwo. Zgon. Pomacam cię moim... Chodź, pomacam cię moim cepikiem. Chłop. Tak. Tutaj póki co chciałbym coś powiedzieć o kolejnych seriach, lecz nie mogę, ponieważ jedna seria, którą nagrałem, jeszcze jej nawet nie wrzuciłem. Nawet nie zacząłem wrzucać. Tak wyszło. Mm, ale powinna wpaść po tym filmiku. Po tym filmiku kolejnego dnia będzie nowa seria. Tak, możecie się już przygotować na nową serię, którą będzie. O, nie powiem wam. Ciekawcie się. Dobra, dobra, ciśniem, ciśniem do domu. Szybko po mięsko, bo szkoda czasu. Trzeba tu rzeź prowadzić. Nie. Jakbym tych więcej jajek sobie zrobił, to by było też fajniej. Hop, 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 hop. Powiem wam, że z jedzeniem u mnie jest bardzo dobrze, bo sobie pozabijałem dużo, ależ to naprawdę dużo kurczaczków. Bo je rozmnażałem. P, p, p. Zostawimy sobie tu mięcho, chodź. Chodźmy, chodźmy na dół. A jeszcze jedno, bo muszę się regenerować. O, patrzcie, jaka zaczarowana zbroja. Mi się podoba mój zaczarowany miecz, którego już tak naprawdę nie używam. Dobra. Ile creeperów tam trzeba wręcz iść. Obowiązek. Pająka, pająki mnie i tak bardziej interesują. Critical? U, proszek, proszek. Będziemy mieć na T N T i zrobimy sobie jajkowe T N T. Dobra, tak. Mhm. Ty już do mnie idziesz, a tu sobie chciałem przeładować, a ty już do mnie idziesz. Poważnie? Dobra, tu jest spokój i teraz tak. Wow. What the fuck? Coś mnie walnęło od tyłu. Nie wiem, co to było i się chyba prędko nie dowiem. Expo do mnie. Chodź, kuleczko, chodź.
Tu miałem schody, no ale dobra. Dobra, teraz tak, już patrzcie, już siódmy level. Ta jest ta. No, cip, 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 pajączku. Teraz co, teraz gdzie, co, jak? Łucznik, łucznik, tak, łucznik? Ty się chcesz ze mną pobawić? Rzeź. Dobra, kolejny. Kolejny za nami. Dobra, jeszcze, jeszcze więcej, więcej was. Bo... Ej, what the fuck? Uh, where I... Where? A, tu jesteś. No dobra, mam cię gdzieś, ty mnie będziesz gonił i tak, chodź. No właśnie. Patrzcie, tak się bawi ze mną, chuligan. No. Oko? Nie, nie ma oka. Jak stoimy? Dwa oczy pająka. Więcej pająków trzeba wyrżnąć. Dobra. Mm, mhm. Dobra. No nie, nie trafiłem się, super. Straciłem tylko strzałki, ale strzałki są dość tanie dla mnie w produkcji, bo z kaktusów się je robi. Dobra, teraz tak. Fu, fu, fu. A, czemu ty jesteś tu? Chła, pff. Chła, pff. O nie, chciałem moją dzidę zebrać i w tym czasie bym sobie ten podeszedł, no nie. I tak mu... A ty, ty, ty. A ty, ty, ty. Idź ode mnie, bo nie wiem, gdzie jest mój miecz. Zombiak! O nie, dzień! Dzień jest gorszy od zombiaka. Bo to będzie znaczyło, że muszę kończyć moją rzeź, bo rzeź trwa tylko około dziesięć minut. Rzeź! Gin, gin, gin. Było za mało epicko według mnie. Wiecie, co to oznacza? Że to nie będzie koniec. O nie. Ła. Oczy pająka dla mnie! Zostaw moje oczy pająka! Łap, dobra, mamy cię. Teraz kolejny, kolejny do kolekcji. Pa, patrzcie, patrzcie, co się dzieje, patrzcie. Rzeź! No, come on, come on. Fua. Szybko, póki jeszcze jest dzień i mogę was wyzabijać. Znaczy, póki jest jeszcze noc. Chodź tu, chodź tu, jeszcze ciebie dorwę. Ty spryciarzu. Dwa creepery na klatę. Pa. Dobra, więcej proszku. Dobra, jeszcze ty, ty, ty. Hop, hop. Widzicie, to z tym zabawa, po prostu potwory nie mają szans i tylko można się z nich śmiać. Chodź, pośmiejemy się z ciebie? Łap na klatę. Jesteś zatruty. Uratujemy cię mieczem. Łap na klatę. Jeb z dzidy. Hua. Dobra, zombiakowe mięsko. I zobaczmy, jak się wyrobiliśmy. sześć od tego, pięć tego. Mało, mało, mało. Hmm. W związku z tym coś muszę jeszcze zrobić. Nie ma tak uprość, nie ma tak, nie ma, nie ma.
To może, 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 może wam powiem, że to nie są wszystkie bronie, tak, to na pewno nie, nie są wszystkie bronie, broni jest dużo, dużo więcej, ale te są takie dla mnie najbardziej epickie i ogólnie, no, ich używam tylko, nie, jeżeli coś się bawię. Tak, a patrzcie, co tam jest. Ło, what, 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 what? Fu, fu. Nie, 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 nie. Ja idę. Jedynym minusem tego jest, że jak w to walimy, to i tak nam się ten kończy ten pasek. I innym minusem jest to, że tych broni nie możemy ulepszać tutaj. O, patrzcie, widzicie, nie działa. No taki króciutki odcinek, bo on był pełen mordoru. Pełen do kwadratu. Tak, to była akcja w stylu Rokiego. I, i, i co mogę wam powiedzieć? No komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na kolejne odcinki. W kolejnym odcinku obiecuję wam już, że zrobię super budowlę, tylko nagram ten odcinek zaraz, dokładnie zaraz, bo naprawdę no Wiox się trochę z modami nie wyrabia. Nie wiem czemu, no, ale się nie wyrabia, więc... Więc to koniec, więc komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na kolejne odcinki i cześć!